Panny dedykujemy mundurowy utwór, ale najpierw krótki wierszyk. Panna Anna, zuch dziewczyna, chętnie pozna pana. Brunet może być przystojny, niech ma coś z ułana.
Krótkie nóżki i łysinka. Ni to chłopiec, ni dziewczynka. Sprawa jest nie byle jaka, bo to chłopiec z warzywniaka.
W garniturze niczym playboy, sympatyczny jest do czasu. Nie denerwuj, nie drażnij, nie wywołuj wilka z lasu. Miłośnikowi literatury pięknej, króciutki wierszyk.
Gąski, gąski, do domu!
Boimy się.
Czego?
Wilka złego.
A gdzie on?
102.
A! Gdzie nie spojrzysz, tam ją widać. Zatem nie jest to kruszyna. Włos jak sadza, oczy diamenty i w każdym calu zuch dziewczyna. Osiedle szkoła, szkoła osiedle, co dnia po trasie sobie lata, niezastąpiona w swojej dziedzinie matematyczka pani Beata.
Pani Bea.
A na imię miałaś właśnie Beata. Piękne imię, muszę przyznać, miła ma. Zabierałem cię co dzień na fregatę, byś miłością swą upajała mnie.
Choć sama niewielka, puch niby obłoczek, spośród innych kobiet wyróżnia ją loczek.
Loczek.
Zapytacie, kto to, pani czy dziewczyna? Pozwólcie, że przedstawię to pani Kopryna.
I nie namalujesz go, bo nie znajdziesz aż tak zakręconej żółtej kredki. Ten loczek jest słońca promyk, loczek.
Za treść.